Dzień dobry, dzień dobry, kłaniam się serdecznie. Bartłomiej Ryś, Polski Caravaning, jak zawsze. E, dawno się do Was nie odzywałem, ale nadarzyła się ku temu świetna okazja, ponieważ e, razem z moją Moniką wyjechaliśmy na typowy zimowy caravaning, bo do chyba jeszcze bardziej typowej, standardowej miejscowości, czyli do Zakopanego. Dawno w Zakopanym nie byliśmy. Monika nigdy tu wcześniej nie była. Ja byłem tu zaledwie jeden raz i teraz postanowiliśmy skorzystać z tej, jak sami widzicie, przepięknej aury pogodowej. Ruszyć właśnie tutaj nie tylko do samego Zakopanego na typowe Krupówki, ale też oczywiście ruszyć się nieco i pójść w góry, w Tatry. Stacjonujemy na kempingu Olimp, właściwie parkingu, bo w obecnej formule, w obecnych zakazach prowadzenia działalności to miejsce funkcjonuje jako taki camper park z możliwością zatankowania wody, z możliwością zrzutu toalety chemicznej i właściwie płacimy za parking z podłączeniem do prądu. Dzisiaj zapraszam Was na krótką podróż po tym właśnie, jak stąd, z tego kempingu ruszamy właśnie w pobliskie Tatry, a później po powrocie albo na przykład jutro pokażę Wam, jak wygląda to pole i dlaczego warto tu przyjechać. Zapraszam serdecznie. Tuż obok kempingu, na którym stoimy, znajdziecie taką sobie tutaj miejscóweczkę. Jest tutaj dostępny parking i dzisiaj, dzisiaj chyba nikt nie kasuje za wjazd, natomiast podczas ostatnich skoków narciarskich, które tutaj się odbywały, już takie opłaty były pobierane. Natomiast jeżeli szukacie miejscówki właśnie takiej właściwie na dziko, bez podłączenia do niczego, no to lepiej nie będzie. Z pięknym widokiem oczywiście i na Wielką Skocznię, i na Giewont. A tuż obok macie wyjście na ulicę prowadzącą czy to do centrum, czy to właśnie na skocznię.
Monika, czemu mnie ciągniesz znowu w górę?
Bo to lubisz.
<laughs> Gdzie dziś idziemy?
A dzisiaj spróbujemy wejść na Krokiew. A jeżeli szlaki będą nieoznaczone, to sprawdzimy tylko okoliczne przełęcze. Jest już za późno, żeby iść gdziekolwiek dalej.
Bo jestem leniwy, ja wiem. A powiedz, czy w ogóle zimą można się wybrać, e, będąc takim w sumie, no takim jak ja, amatorem, w góry, czy to jednak samobójstwo?
Samobójstwo. Trzeba się przygotować.
Powiedzmy. Dlatego słuchajcie, dlatego zawsze jest tak, że idę z Moniką i w górach się jej słucham. Jestem bardzo grzeczny, jestem, prawda? Jestem, jest, jestem.
Jesteś. A ja jestem spakowana.
<laughs> A ona jest spakowana i dlatego wychodzimy. Natomiast myślę, że widoki, które dzisiaj zobaczymy tam u góry, będą naprawdę warte każdego wysiłku. Idziemy, idziemy. Chcę na Giewont. Chcę na Giewont. Wow. Wbrew pozorom i wbrew zapowiedziom wcześniejszym nie ma góralskiego weta, przynajmniej nie ma tu w miejscu, w którym jesteśmy. Sami widzicie, wszystkie szkółki, wszystkie wyciągi są pozamykane. Ale fakty są też takie, że w Zakopanym nie ma po prostu zbyt wielu turystów. Mamy osiemnasty, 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 prawda? osiemnastego stycznia skończyły się te skrócone ferie. No i niestety Zakopane świeci pustkami. Tak samo świeci pustkami Wielka Krokiew, na której odbywały się w miniony weekend skoki narciarskie, niestety bez udziału publiczności. Sami widzicie, na szlakach praktycznie nie ma osób. Jestem przekonany, że w momencie, kiedy wejdziemy do góry, pustki będą jeszcze bardziej widoczne. Patrzę, gdzie jesteśmy, ale nie wiem.
No. Jesteśmy tu.
A tu.
Tu. Stąd pójdziemy tu. Tu zdecydujemy się, czy idziemy tu, czy może jednak nad reglami i wracamy tędy.
Ja chcę na Kasprowy Wierch.
Kiedyś.
Zimą czy latem?
Obojętnie, ale nie dzisiaj. Trzeba kupić bilet na wejście do parku.
Bez karty dużej rodziny nie trzeba, nie?
Znaczny poziom lawinowy. Czy zginiemy dzisiaj?
Dobrze. A masz detektor lawinowy?
Nie wziąłem.
Kurde.
A tu mamy kasę.
Tak.
A, bo wchodzimy do parku, prawda?
Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Myślę, że tam śpi niedźwiedź.
Nie zamknęli go na zimę, tak?
Zamknęli go na zimę. By chronić go przed pandemią koronawirusa, żeby się nie zaraził. Rozbijamy namiot.
Nie wziąłem namiotu.
Już widzisz, się nagrywa. Kilka. Zamarzłem. <laughs> Ale wszedłem. Po drodze padła bateria do GoPro. Oczywiście się rozładowało ze względu na niskie temperatury. Ale widok jest fenomenalny. I obiecałaś mi, że kiedyś wejdziemy na Giewont. Giewont jest tam. Dzisiaj umarłem, jakbym wszedł tam, to bym umarł trzy razy. A nie mam dziewięciu żyć jak kot. <laughs> I tam mamy Zakopane. Za plecami Moniki jest Zakopane i nawet widać nasz kemping po tym charakterystycznym takim niebieskim dźwigu, który jest tam ulokowany. Pięknie. Dałem radę. Tu jest co widoczne? Aha, tu jest cała trasa.
Tu jest trasa, prędkość i bicie serca.
Okej. I tu wzniesienie jeszcze.
Patrz, tu umarłam.
Tu umarłaś. Okej.
No i tu wysokość, nie?
Czyli ile wyszliśmy, max?
tysiąc trzysta osiemdziesiąt dwa.
Nie wydaje się tak dużo w ogóle jakoś, ale...
No sześćset metrów w górę to jest dużo.
Mhm. Przepadłem. A odległość? Sama odległość trasy? Jest gdzieś pokazane? Ile zrobiliśmy kilometrów? Ile czasu? O, na przykład czas chyba jest, tak? cztery godziny.
dwanaście przecinek cztery kilometra.
W cztery godziny i siedem minut.
Gdzie to widzisz?
Jak cofniesz na koniec, to tu mamy kropkę taką, nie?
A, no.
W tym samym miejscu, w którym zaczęliśmy. Okej, dzięki. Słuchajcie, a my idziemy. Pokażę wam, jak wygląda sam kemping, na którym się znajdujemy i na którym jesteśmy po raz ostatni, bo dzisiaj jest ostatni dzień pobytu tutaj naszego. Stoimy, jak sami widzicie, na wprost Wielkiej Krokwi. Tak jak mówiłem wcześniej, mamy możliwość podłączenia się do prądu, tylko że ten prąd działa hmm, różnie. Jest prąd, idzie kabel i kabel, moi drodzy, kończy się aż w tamtym miejscu. Tam, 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 w tej skrzyneczce i tam do tej skrzyneczki możecie się podłączyć. Nie mam zielonego pojęcia, czy przestrzeń, którą tutaj widzicie, jest też dostępna właśnie dla kamperów i przyczep kempingowych, czy ona jest tylko na przykład do tamtego słupka. W każdym razie wszystkie kampery, które widzicie, i też jedna przyczepa kempingowa stały dokładnie tak, jak my stoimy, czyli w tej linii na wprost Wielkiej Krokwi. Olimp bardziej można nazwać takim camper parkiem właśnie, zresztą sam się tak nazywa, aniżeli stricte kempingiem. Mamy tutaj do dyspozycji wiatę z ogniskiem, taką wiatę grillową. Tutaj po lewej, po prawej, tam, wszędzie stoją kampery. Wszędzie mogą takowe stać i naprawdę tutaj, jak sami widzieliście na zdjęciach z drona, tych załóg może być tutaj naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Problemem jest właśnie ten prąd, ale jak mówi mi właściciel tego obiektu, tu widzicie taki gigantyczny dźwig, żuraw. Ten dźwig tutaj służy jako wysięgnik do skoków na bungee. I ten dźwig według zapowiedzi właściciela ma zostać wkrótce zlikwidowany i dzięki temu kolejne kilowaty mocy powrócą właśnie tutaj na te pole, żeby zasilić te wszystkie miejsca w odpowiednią ilość prądu. Nie ma dostępnych sanitariatów, przynajmniej na obecną chwilę. Tak jak mówiłem, Camper Park funkcjonuje jako Camper Park, a nie kemping, więc mamy możliwość tylko zaczerpnięcia wody i zrzutu nieczystości. To jest pierwszy rok działalności, warto o tym przypomnieć. I to tutaj, moi drodzy, O, w tym miejscu jest zrzut kaset toaletowych. Podnosimy, wylewamy, zamykamy. Wodę natomiast możemy zaczerpnąć tutaj, z tego miejsca, z tego pomieszczenia. Bierzemy tutaj kluczyk i w środku jest chroniony przed zimnem pobór wody. Właściciele posiadają też na stanie butle gazowe. Można wymienić butlę gazową na czysty propan za siedemdziesiąt złotych. Tak to wygląda. Lokalizacja jest naprawdę perfekcyjna. Widoki są pierwszorzędne. Tu od razu obok macie górkę, z której dzieciaki non-stop śmigają na sankach, bawią się tu bezproblemowo tą trasą i tam pod Krokiew możecie wyjść w góry, także jeżeli macie chęć uskuteczniać sobie takie wycieczki górskie, to jak najbardziej jest to warte polecenia miejsce. No i odpłatność, odpłatność za każdą dobę, dwie osoby, e, prąd i kamper, jak widzicie, złotych sześćdziesiąt za każdą e, dobę. Brudny, strasznie brudny ten kamper, ale to jeszcze z trasy. Zdecydowałem się go nie myć, bo wiecie, jak to się skończy. Po prostu samochód nam zamarznie. Chociaż dzisiaj, moi drodzy, e, temperatura jest letnia, bym powiedział, jak na Zakopane. W ostatnim czasie mrozy opiewały na około dwadzieścia dwadzieścia pięć kresek poniżej zera. Dzisiaj to zaledwie dwie kreski poniżej zera. Pada delikatny śnieg. No i co to oznacza? Oznacza to, że trzeba cały samochód oczywiście odśnieżyć, spakować, zapakować. Pod tym, pod tą plandeką, pod tym pokrowcem, pod tą matą termiczną, jak mnie upomniał Wojtek z Elcampu, pod matą termiczną znajduje się, moi drodzy, koła. Koła są z oponami oczywiście zimowymi, ale dodatkowo na koła mamy założone jeszcze łańcuchy, więc tutaj wyjazd powinien być bezproblemowy. Warto jednak pamiętać o tym, żeby przed wjazdem na sam Olimp, po prostu, jeżeli Wam się oczywiście chce, te łańcuchy założyć. Trwa to chwilę. Jeżeli chwycicie precyzję i będziecie mieli to doświadczenie, to łańcuchy śniegowe naprawdę można założyć w dosłownie parę minut, a realnie pomagają one zarówno wjechać, jak i wyjechać, czy manewrować po kempingu, bo nie ma tutaj na przykład takiego typowego zrzutu na szarą wodę. Musicie podjechać tam, za budynek, trafić w taką małą dziurkę i dopiero tam macie możliwość zrzutu tej szarej wody, a tam oczywiście, jak możecie się domyślić, nie jest odśnieżone, jest dużo śniegu, więc łańcuchy będą tu naprawdę przydatne. Biorę się za odśnieżanie.
Moim zdaniem jest to jedna z najśmieszniejszych czynności, jaką my karawaningowcy musimy wykonać. Czyli sobie spacerujemy z naszą hmm, kupą. Idziemy do zrzutu. Przetestowaliśmy przez, przez ostatnie mrozy właśnie tą matę termiczną, taką specjalną zasłonę na, przystosowaną na Fiata Ducato do e, półintegry. Rzeczywiście sprawdza się, słuchajcie, rewelacyjnie. Pamiętajcie, żeby tutaj końcówkę tej maty przysypać najlepiej śniegiem, tworząc w ten sposób tutaj taki e, zamknięty hmm, obieg, jeżeli to tak mogę nazwać, i dzięki temu naprawdę temperatura tutaj w środku, w szoferce, nieizolowanej szoferce od strony komory silnika zdecydowanie e, ulega poprawie. I rzeczywiście ta temperatura po prostu wyprodukowana na e, pokładzie kampera nie ucieka tak szybko, jak to ma zazwyczaj miejsce. W połączeniu z roletami Remisa, zarówno tu na bocznych, jak i tu na przednich szybach, daje to naprawdę gigantyczny komfort termiczny. Tą matę marki Vigo, jak sami widzicie, Vigo, niemiecki producent, zamówiłem w sklepie Elcamp, ale za ile? Nie pamiętam, naprawdę. Zabijcie mnie, nie pamiętam, ile to kosztowało. Myślę, że coś koło... Nie, nie pamiętam. Nie będę zgadywał, bo nie pamiętam, autentycznie nie pamiętam. Natomiast zdecydowanie, zdecydowanie ją polecam, bo po prostu się sprawdza. Zwłaszcza właśnie w zimowym karawaningu. Ta mata, jeszcze wam powiem, ma taki ciekawy patent. Jeżeli chcecie na przykład podziwiać widoczki, a nie chcecie ściągać całej maty, wystarczy, że zrobicie tak i w ten sposób przednia szyba jest e, otwarta. Możecie podziwiać sobie chociażby skoki narciarskie, ale zwróćcie uwagę, że ta mata robi przede wszystkim robotę polegającą na tym, że no co, no właśnie, nie skrapla się para wodna tutaj na szybie i to od wewnątrz. To jest najbardziej irytujący, chyba jeden z najbardziej irytujących problemów, jakie można spotkać w zimowych kamperach, w zimowym karawaningu. Tu z tą matą ten problem nie występuje. E, Ona się dzieli tak naprawdę na dwie części. Jak sami widzicie, jedna to jest osłona na przednie szyby i boczne, natomiast ta dolna przykrywa nam cały samochód tutaj właśnie od spodu. O, już tutaj możecie dojrzeć właśnie zainstalowane łańcuchy śniegowe. I teraz jak połączyć te dwie części? Nie tylko na rzep, ale idąc dalej traficie w pewnym momencie po prostu na najzwyklejszy, najzwyklejszy zamek błyskawiczny. Wystarczy jego odpiąć i w ten sposób rozłączamy obie części, obie części maty, pakujemy je do środka. Gotowe. Zakładanie trwa naprawdę chwilę. E, tutaj z przodu, nie wiem czy mam szoferkę otwartą, chyba nie, ale z przodu wystarczy o tutaj najpierw zapiąć rzepy. O, jak zwykle wszystko w karawaningu zauważyłem, że ciężko robić jedną ręką. To jest taki rzepik do przypinania na klamkę, a tu natomiast wsadzamy to na wewnętrzną stronę drzwi, zamykamy drzwi. W ten sposób mata jest już gotowa do użycia.